Dlaczego od dziecka przyciągały mnie opuszczone budynki? Rzadko się ich bałam, miałam potrzebę obejrzenia wnętrza. Dlatego, że pani jest po prostu odważna. Była pani odważnym dzieckiem i jest pani odważnym dorosłym. Jest pani ciekawska, ciekawska i w tym najlepszym znaczeniu tego słowa, bo ja też jestem ciekawska, ja też wszędzie muszę zajrzeć, muszę dotknąć, zobaczyć, doświadczyć na różne sposoby, i te duchowe, i nieduchowe. I po prostu są ludzie urodzeni podróżnicy, urodzeni odkrywcy. <clears throat> I bardzo często takie dziecko będzie ciekawskie. I dobrze, że są tacy ludzie, bo ktoś musi dla nas nowe horyzonty odkrywać i odkrywać nowe rzeczy i dawać nam te nowe rzeczy.